No to jest ten biznes przemysłowo-energetyczny. My tu bardzo mocno liczymy na ten biznes, za który ja właśnie odpowiadam. Zarząd generalnie bardzo mocno w ten rynek wchodzi. Znaczy decyzję podjęliśmy o wejściu w ten rynek energetyczno-przemysłowy i ta jakość, ale też wartość portfela, który mamy już w tym rynku, pokazuje, że to są decyzje po pierwsze słuszne, dobre i mam nadzieję przynoszące pozytywne wyniki w najbliższej przyszłości.
Dzień dobry, za chwilę na Państwa ekranach, ale również w Państwa słuchawkach ponownie magazyn CIRE, w którym rozmawiamy o transformacji energetycznej i przyglądamy się, w jaki sposób transformacja wpływa na poszczególne gałęzie polskiej gospodarki. Dzisiaj, proszę Państwa, będziemy rozmawiali o sytuacji w branży budownictwa energetycznego i budownictwa przemysłowego. I mojego gościa od razu zapytam o hasło, chyba wydaje się i trzeciego, i czwartego kwartału, czyli waloryzacja. Dlaczego trzeba waloryzować teraz kontrakty? No i jak wasza branża sobie z tym poradziła?
Mi się wydaje, że odpowiedź jest oczywista, dlaczego trzeba waloryzować kontrakty. No mamy dzisiaj bardzo dużą inflację. Szacunki są różne, mówimy o około 20%. To ma oczywiście wpływ na koszty wykonania inwestycji. Branża energetyczna radzi sobie różnie. Z uwagi na to, że mamy wielu klientów, jest różne podejście klientów do waloryzacji. Mi się wydaje, że dobrym rozwiązaniem jest to, co podziało się w branży drogowej, czyli przede wszystkim ujednolicenie procesu waloryzacji, ale też zwiększenie na przykład kapu waloryzacyjnego z 5 do 10%. Tego w branży energetycznej jeszcze nie ma i mi się wydaje, że warto to w najbliższym czasie zrobić.
To zapytam teraz o szczegóły, bo jest tak, że zwykle kontrakty zawierają taki paragraf, w którym strony umawiają się, że wskaźnik wynagrodzenia jest waloryzowany dorocznie o wskaźnik inflacji. To teraz w ramach tego procesu, który przechodzi przez waszą branżę, wy zmieniacie ten paragraf, czy wracacie do bazowego wynagrodzenia i tutaj odbywa się waloryzacja? Jak to technicznie wygląda?
Tak jak powiedziałem, to jest bardzo różne. Ja mam przyjemność być szefem Komitetu Energii przy Polskim Związku Pracodawców Budownictwa. My w ostatnim okresie czasu opracowaliśmy kodeks dobrych praktyk, gdzie jednym z zagadnień była właśnie waloryzacja i podejście do waloryzacji. To był czas, bo ten kodeks dobrych praktyk przygotowywaliśmy w około roku, wykorzystując kompetencje zamawiających, ale też oczywiście wykonawców i też instytucje zewnętrzne. Takim instytucją była też na przykład znana słuchaczom SIDIR, czyli Stowarzyszenie Inżynierów i Rzeczoznawców.
I tam było zaprezentowane pewne podejście do waloryzacji. Niestety dzisiaj jest tak, że z uwagi na to, że jest wielu zamawiających, dla mnie branża energetyczna jest szeroka. To mówimy o elektrociepłowniach. Mamy ponad 400 elektrociepłowni w Polsce. Mamy też klientów dużych jak PGE, Enea, Energa. Mamy też klientów niekoniecznie kojarzących się nam z energetyką, jak Orlen czy były Lotos, ale to są też klienci, którzy projekty energetyczne mają i podejście jest bardzo różne. Mamy podejście, gdzie nie ma waloryzacji zupełnie, mamy podejście, gdzie jest kap waloryzacyjny na przykład 5%, są kontrakty, gdzie mamy waloryzację, wykonawca jest uprawniony do waloryzacji po roku trwania kontraktu. Dopiero mamy też sytuację taką, że mamy problem z interpretacją wskaźników waloryzacyjnych. Czy stosujemy GUS, czy stosujemy CEKON, CEMBUD i tak dalej, i tak dalej.
A gdybyśmy Pana poprosili o jakiś taki wykres na początku drugiego miesiąca czwartego kwartału, to jaka część rynku zgodziła się na waloryzację?
Nieduża. Mniej niż moim zdaniem 30% dzisiaj kontraktów w branży energetycznej jest waloryzowane.
Jak Pan prognozuje, ta postawa zamawiających zmieni się w najbliższych miesiącach, czy raczej zostaniemy na takim poziomie, jeżeli chodzi o de facto zaangażowanie w waloryzację, bo tak to trzeba powiedzieć?
Moim zdaniem musi się zmienić, bo w przypadku braku dialogu z wykonawcami niestety będziemy mieli sytuację taką, że niektórzy wykonawcy będą zmuszeni do zejścia z placów budów po prostu.
Dobrze, to teraz od waloryzacji przejdźmy do Pana bazowego biznesu, czyli do Unibepu i patrzymy sobie, proszę Państwa, na wyniki drugiego kwartału. Jest Pan zadowolony z tych wyników?
Tak, biorąc pod uwagę sytuację w branży szeroko rozumianej budowlanej, patrząc z perspektywy wyników naszej w całej firmy i też mojego segmentu, za który odpowiadam, czyli segmentu energetyczno-przemysłowego.
To co Wam zrobiło liczby w drugim kwartale?
No, wie pan co, no my jako firma całościowo działamy, jesteśmy zdywersyfikowani, to nam pomaga, jesteśmy w kilku biznesach. Unibep kojarzy się przede wszystkim jako wykonawca mieszkań i mamy tą część deweloperską. Oczywiście dzisiaj mamy sytuację na rynku, która powoduje, że ten rynek w perspektywie najbliższego czasu będzie mniejszy, ale my sobie dobrze na razie radzimy w tej segmencie rynku. Mamy branżę infrastrukturalną, segment infrastruktury, całkiem dobrze i całkiem duży biznes tutaj mamy.
No i mamy też oczywiście produkcję domów modułowych w Bielsku Podlaskim, gdzie eksportujemy nasze usługi na rynek skandynawski i rynek niemiecki. No i oczywiście ten rynek, za który ja odpowiadam, za ten segment, za który ja odpowiadam, czyli rynek energetyczno-przemysłowy. I może ja dzisiaj będę koncentrował się na tym rynku energetyczno-przemysłowym, bo taki też jest temat i ja w ramach firmy odpowiadam za ten rynek. My dzisiaj w portfelu mamy prawie 800 milionów złotych projektów, które udało nam się pozyskać w ramach roku 2022. I to są dobre projekty, więc relatywnie biorąc pod uwagę trudną sytuację rynkową, ja patrzę pozytywnie na najbliższą przyszłość.
A patrząc z perspektywy całego brandu Unibepu, no bo macie decyzję KNF-u z połowy kwietnia, która de facto zamyka rynek deweloperski, to w jaki sposób skorygowaliście całą strategię? Są tam jakieś zupełnie nowe biznesy, w które planujecie wchodzić w najbliższych miesiącach?
No to jest ten biznes przemysłowo-energetyczny. My tu bardzo mocno liczymy na ten biznes, za który ja właśnie odpowiadam. Zarząd generalnie bardzo mocno w ten rynek wchodzi, znaczy decyzję podjęliśmy o wejściu w ten rynek energetyczno-przemysłowy i ta jakość, ale też wartość portfela, który mamy już w tym rynku, pokazuje, że to są decyzje po pierwsze słuszne, dobre i mam nadzieję przynoszące pozytywne wyniki w najbliższej przyszłości.
No to skoro stawiacie wektor i idziecie w budownictwo energetyczne, to powiedzmy może naszym słuchaczom, naszym widzom cokolwiek o tym rynku. To trudna branża?
Bardzo.
Dlaczego?
Krótko odpowiadając, bardzo, dlatego że po pierwsze jest zdywersyfikowana, jeśli chodzi o klientów, czyli nie ma takiej sytuacji jak w branży na przykład drogowej, gdzie mamy jednego głównego zamawiającego, Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad. Tutaj mamy kilku znaczących inwestorów, ale też mniejszych inwestorów. My sporo też robimy i staramy się robić dla klientów mniejszych. Takim przykładem jest na przykład Energetyka Cieszyńska, czy w tej chwili podpisany nowy projekt dla Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej w Ełku, Spółdzielni Świt. To są klienci, gdzie dla nich jedna inwestycja, którą na przykład my dzisiaj wykonujemy, jest kluczowa. To jest prawie jedyna inwestycja w ciągu roku, więc ta specyfika występuje przez dywersyfikację, różnorodność, różnorodność, różnorodność klientów. To jest jeden aspekt. Drugi aspekt to oczywiście to, że większość projektów jest realizowana w formule design and build, a tak naprawdę rozszerzonej formule EPC, czyli tak naprawdę jest oczekiwanie, że wykonawca zaangażuje się w przygotowanie samej inwestycji na samym początku. No i trzeci bardzo ważny element to oczywiście technologia i zarządzanie technologią. Przeważnie jest tak, że technologia jest realizowana przy współpracy z zagranicznym partnerem. Przy większych inwestycjach 100%, zawsze tak wygląda. W Polsce nie produkujemy turbin, więc na przykład jeżeli mówimy o projektach dużych gazowych, to tylko klient zagraniczny w tym przypadku wchodzi w rachubę. I w konsekwencji mamy też zarządzanie parametrami. Nie jest sztuką wybudowanie samej inwestycji, ale sztuką jest też to, żebyśmy na koniec otrzymali odpowiednie parametry środowiskowe, ale też parametry gwarantowane pod kątem mocy wytwórczych jednostek, które zostały zbudowane, czy też zmodernizowane.
W tej robocie, którą udało Wam się pozyskać w 2022 roku, to zawsze jesteście sami, czy to są też zlecenia w ramach konsorcjów?
W branży, bo ja odpowiadam za segment energetyczno-przemysłowy, to w branży przemysłowej my w tej chwili takim naszym flagowym projektem jest realizacja projektu budowa fabryki pomp ciepła dla Viessmanna w Legnicy. To jest w tej chwili jeden z większych projektów w ramach całej grupy Unibep, bo to jest prawie 400 milionów złotych i tam jesteśmy sami. W projektach przemysłowych jesteśmy z zasady sami. W projektach energetycznych korzystamy ze współpracy od partnerów technologicznych i mamy takie przykłady, w kilku projektach jesteśmy w konsorcjum.
To na koniec naszej rozmowy. Jest Pan również przewodniczącym Prezydium Komitetu Energii Polskiego Związku Pracodawców Budownictwa. Jaka jest Wasza agenda? Wokół których tematów w tej chwili prowadzicie dialog z administracją rządową?
To jak ja powiedziałem, sukcesem Komitetu Energii jest oczywiście opracowanie kodeksu dobrych praktyk dla branży energetycznej szerokiej. Ja tu chcę podkreślić jeden fakt. Finalny dokument został zaakceptowany przez Prokuratorię Generalną. W projekcie wielomiesięcznym uczestniczyły stowarzyszenia, organizacje pozarządowe, takie jak PTPIRE na przykład, taka jak Izba Energetyki i Ochrony Środowiska, czyli organizacje skupiające zamawiających, i udało się opracować kodeks dobrych praktyk. W tej chwili na czym się koncentrujemy? Na tym, żeby te dobre rozwiązania, które są w kodeksie dobrych praktyk, zostały zastosowane i wdrożone u zamawiających. Tak jak powiedziałem, mamy różnorodnych zamawiających i staramy się tych zamawiających przekonywać, żeby te rozwiązania zostały zaadresowane w postępowaniach przetargowych, które są przez nich organizowane. To jest bardzo ważny element. A drugi ważny element, na którym się koncentrujemy, w tej chwili zaczynamy dialog ze stroną rządową w zakresie przygotowań do dużych programów transformacji energetycznej w Polsce. Niestety mamy cały czas taką sytuację, że na rynku polskim nie ma wystarczająco dużo odpowiednich wykonawców, którzy chcieliby uczestniczyć w programach budowy, czy to elektrowni atomowych, czy to samej transformacji energetycznej przez OZE. Nie ma odpowiedniej ilości dzisiaj wykonawców i trzeba dzięki temu dialogowi przekonać wykonawców do uczestniczenia w tym programie. Ja kiedyś dostałem, w ostatnim czasu dostałem takie pytanie podczas jednego z wywiadów, czy w Polsce nie ma odpowiedniego potencjału. Moim zdaniem jest odpowiedni potencjał firm wykonawczych do uczestniczenia w tym wielkim programie transformacji energetycznej w Polsce. Natomiast strona rządowa, zamawiający powinni wykorzystać fakt choćby kodeksu dobrych praktyk i zaprosić wykonawców do tego programu i spowodować, żeby w przetargach, w projektach, które realizujemy, był ten balans pomiędzy ryzykami, pomiędzy stroną zamawiających a stroną wykonawców.
6 tygodni do końca tego roku, 4 tygodnie do Wigilii firmowej, to na koniec jeszcze jak pana koledzy i koleżanki poproszę, żeby pan zabrał głos na Wigilii firmowej i musi pan powiedzieć, jaki to był rok, to jaki to był rok dla Unibepu.
Ja powiem z perspektywy najpierw segmentu, za który odpowiadam, trudny, ale bardzo dobry. Udało nam się stworzyć w dosyć krótkim czasie dobrą organizację, która jest w stanie realizować spore inwestycje w segmencie energetyczno-przemysłowym. W kontekście Unibepu całej grupy uważam, że to był rok pełen wyzwań, ale dobre organizacje, a taką jest Unibep, wychodzą z kryzysów wzmocnione i taką sytuację mamy w tym przypadku, więc ja oceniam ten rok bardzo dobrze, mimo że zmagamy się z dużym kryzysem.
Dziękuję panu za komentarz dla CIRE i życzę oczywiście zielonych wskaźników w Excelu firmowym w pana komputerze.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego, do widzenia.
Dziękuję państwu.
Kłaniam się.
Dziękuję bardzo.